Siema, siema po raz drugi, bo Ania oczywiście się uparła i wzięła go na rączki. Tego tutaj oto naszego ładnego robaczka. Do słońca, Aniu. We włosy ci weszedł teraz, czekaj. No czekaj, czekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Robimy sesję na fryzurze, o proszę. Fajnie mu na twoich włoskach, jak w trawie, nie?
No, prawie.
Prawie, że on odfrunie potem. Dobra, na razie starczy. To wszystko. Siema.